No i hej widzowie, cześć, hej, cześć, witajcie, z tej strony LOKI, witam was w kolejnym już odcinku oczywiście z LEGO Marvel Super Heroes na sto procent. Kontynuujemy widzowie tutaj naszą przygodę. E, No i co było ostatnio? Ostatnio w sumie to był live, e, dlatego jeśli byłeś widzu na live'ie, to prawdopodobnie wie- wiesz, co się działo, a ten kto nie był na live'ie, e, ten dupa, ten dupa, ten kto nie był na live'ie, w każdym razie nieważne, gadam pierdoły. E, Zrobiliśmy jakąś taką jedną trzecią, jeśli chodzi o, o tutaj się w ogóle jakaś nowa postać ty pojawiła, ty, przed chwilą jej nie było, przysięgam, ale w każdym razie porobiliśmy parę rzeczy, tak jedną trzecią mapy powiedzmy zrobiliśmy, co nie, e, mniej więcej. Nie jakoś mega zbyt dużo, co nie, zebraliśmy, no mamy aktualnie siedemdziesiąt pięć złotych klocków, e, co nie? No i teraz najzwyczajniej w świecie kolejny odcinek, no to na odcinku, tak jak już to wielokrotnie wspominałem, e, lecimy z kolejnym poziomem Deadpoola. Ja tak sprawdziłem mniej więcej, chyba tak mi się wydaje, e, chronologię tego, jak, m-, e, jak chronologicznie lecą te wszystkie poziomy Deadpoola, żeby je robić faktycznie tak po kolei. I kolej, e, kolejnym poziomem Deadpoola jest właśnie ten tutaj przed nami, e, co nie, który, który będziemy tam, będzie napad na bank i trzeba będzie go powstrzymać, coś takiego, tam będzie Kapitan Ameryka i Spider-Man, jeśli, jeśli się nie mylę, więc na, na początek trzeba tutaj zhakować, e, to, co trzeba tutaj, no tutaj w memory trzeba zagrać eleganckie i nie wychodzi mi to zbytnio. Odblokowaliśmy, jak widzicie na live'ie, e, prawda, tutaj między innymi Ant-Mana, na które, na, który jest naprawdę przydatną postacią, e, i bardzo dobrze, że jest mądry, właśnie to chciałem sprawdzić, czy on jest tutaj, e, mądrą, mądrą postacią i jest, nie jest głupi w każdym razie, to bardzo, e, dobrze o nim świadczy, co nie? I tak dalej. Tutaj jeszcze Spider, Spider-Woman, e, sobie odblokowaliśmy, co ona, co nie, ona umie latać. Tutaj nie, nie mam bladego pojęcia, ile trzeba było złotych klocków, ale mamy ich wystarczająco na szczęście, co nie? No i trzeba będzie, widzowie, e, pomyśleć też nad zrobieniem kolejnego live'a. I aktualnie, szczerze, przed ogólnie moim wyjazdem, bo wyjeżdżam, no już to mówiłem chyba, nieważne, ale, y, dwudziestego czwartego wyjeżdżam, więc jakoś tak w sobotę, a nawet zobaczę ty, y, widzowie, kiedy, jeszcze wam to prawdopodobnie później napiszę na społeczności, ale, y, zobaczę tylko w kalendarzu, w sobota to jest dwudziesty, dwudziestego lipca, widzowie, wtedy sobie zrobimy kolejnego live'a, y, myślę, z LEGO Marvel Super Heroes, co nie, i postaram się może tym bardziej trochę więcej zrobić na tej mapie, żeby też trochę więcej złotych klocków, e, pozbierać, co nie, no bo one aktualnie chyba mimo wszystko są, e, priorytetem, bo pieniędzy aż tak dużo też i nie nazbieraliśmy, mamy prawie niecałe dwa i pół miliona, a, a żeby tutaj, no trzeba wydawać pieniądze i to dużo pieniędzy na kolejne czerwone klocki. Tu akurat się tak składa, że ten czerwony klocek, który odblokujemy w tym poziomie, to jest chyba przyciąganie holograficznych monet, że wiecie, że jak tutaj mamy G P S-a sobie gdzieś ustawimy, na przykład, kurde, ale tu się chyba nie da, nie, nieważne, tutaj tepnąłem się do tego, tak?
Superhero in New York?
Czy co ja zrobiłem? O Jezus Maria, ja chciałem tylko sobie, o właśnie, G P S-a ustawić, co nie? Żeby wam pokazać w każdym razie, co nie? O i pa, jak tu jest Deadpool sobie biegnie, co nie? Naszym tutaj G P S-em, to my będziemy mogli te monetki sobie jego zbierać. I do tego będzie tutaj nam potrzebny właśnie ten czerwony klocek, którego na razie nie będziemy chyba kupować, bo pierwsze czerwone klocki, które, na które będę chciał faktycznie te pieniądze wydać, bo one nie są wcale tanie, to będą faktycznie mnożniki. Bo i właśnie do, dobrze, że, <laughs> dobrze, że o tym wspomniałem i na to zwróciłem uwagę, bo cholera znowu są niewłączone, bo za każdym razem jak się wyłącza grę, no to ten, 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 te, te dodatki, te mnożniki się wyłączają i trzeba je włączać, widzowie, jeszcze raz. Więc bardzo dobrze, że to zauważyłem, bo byśmy przechodzili ten poziom bez mnożnika i, i byśmy mało pieniędzy z tego wyciągnęli. W każdym razie idziemy do kolejnego poziomu Deadpoola w końcu.
Greetings, Deadheads! Downtown Financial District is where you'll find Electro and Shocker, making a series of large unscheduled withdrawals.
Siemano!
Those cads. Who's this, though? Da, da, da! Iron Man! Spider-Man! And Captain Goody Two-Shoes Man!
Eat air, biscuits, Spider Pants!
Harcerzyk man, no to nieźle.
Come on! Water? In a bank? Who designs this stuff?
Nie wiem, ale mamy, no to miałem rację, tylko jeszcze tutaj o Iron Manie zapomniałem. I mamy Elektro, klasycznego Elektro. W takim jego tutaj, prawda, klasycznym wdzianku, które no, wygląda trochę kiczowato, jak zawsze oczywiście, ale ma to mimo wszystko swój urok.
We gotta get these people to safety before we tackle Electro.
I've heard of a transaction charge, but this guy takes it too far.
No dobrze, no to tak, zróbmy. Ała, bo tu prąd kopie, przepraszam, nie chciałem. Dobra, tutaj już widzę, <laughs> będziemy potrzebowali Jean, więc zrobimy to, y, oczywiście użyjemy jej i uratujemy tego tutaj kolegę za szybą, ale to dopiero jak będziemy powtarzać ten poziom, bo na razie niestety nie mamy żadnej postaci, która potrafi tutaj tego typu takie rzeczy, y, co nie. E, no i dobrze, no to zobaczmy, co my tutaj możemy zrobić dookoła. Oczywiście rozwalajmy wszystko, co popadnie, tak żeby jeszcze prąd nas nie kopnął. O, już.
Well, well, Mister Big Shot. Looks like you've collected enough Lego studs to earn true believer status. I don't know who keeps leaving them everywhere. All I know is that I want them.
Dzięki, Deadpool, za komentarz. No i właśnie w takim wypadku tutaj, mając mnożnik razy osiem, właśnie w tak łatwy tutaj tego typu sposób dostaliśmy prawda, już tutaj prawdziwego wyznawcę, bo z tym nożnikiem nie ma żadnego problemu. Tylko widzę, że mamy, widzowie, jeden taki dość spory problem tako, taki takowy, że mamy chujowego Ironmana. <laughs> W sensie tego bez, bez laserka, bo pod laserkiem to on ma takie gówno, które tak naprawdę nic za bardzo nie robi. No niszczy klocki dookoła, ale to, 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 to aktualnie mnie za bardzo nie zadowala, bo mogę to robić innymi rzeczami albo innymi postaciami, a wolałbym, żeby mimo wszystko on miał laser, bo tutaj też widzę, jest mimo wszystko tam coś do rozwalenia laserem, ale jedyne co damy radę zrobić, mogę na to wskoczyć? Mogę. To niestety rozwalić tylko i wyłącznie te metalowe rzeczy i tutaj ewidentnie chyba trzeba je rozwalić dla zrobienia tutaj tego, tego czego. O, fioletowa tu była. Zajebiście, pieniądze na pewno się przydadzą. Dla, nie mam dlatego pojęcia dlaczego, ale jest tutaj coś do zbudowania dzięki temu. Więc okej. I przejście, a, bo my przejście tutaj temu ziutkowi blondaskowi robimy chyba, żeby dał radę stąd, yy, prawda, dać radę jakkolwiek, żeby dał radę uciec, tylko się zablokowałem. Zablo- nie mogę skoczyć, Pomo- pomocy, kuźwa. Dobra, dobra, mam nadzieję, że on się odbaguje. Okej, o, dobrze, dziękuję Iron Manie. Dobra, dobra, yy, damy radę pozbierać jeszcze tutaj te monetki. Co ja muszę mu jeszcze zrobić, cholera, bo jakby zbudowałem mu to, ale on dalej nie jest uratowany. Więc trzeba będzie jeszcze nad tym chwileczkę pomyśleć. Tu nożnika sobie jeszcze tutaj nabijemy i weźmiemy. Czemu ten... Co jest? Dlaczego ten, ten... Bo to jest y, safe chyba, nie? Tutaj się próbowali dobić do save'u, nie, y, do safe'u. Nie mam pojęcia co, co to robi.
Huh, okay. Let's see what we got here.
Y, mogę się jakkolwiek zbliżyć do tego elektro? Chyba nie za bardzo, ale zobaczmy, co mamy tutaj swoją drogą. Bo tutaj też widzę sporo rzeczy do porozwalania. Więc okej. A i swoją drogą. Y, widz chyba tam, nie pamiętam już dokładnie, Jezu, ile monet tu było. Y, ten. Widz jakiś tam, już nie pamiętam, przepraszam, to było jakiś czas temu, ale widz jakiś tam napisał w komentarzu pod, pod, pod w sumie nie, nie, nie pamiętam czym, czy pod odcinkiem, czy pod postem, ale chyba pod odcinkiem właśnie poprzednim, że nie muszę przechodzić tego poziomu kompletnie od nowa w momencie, w którym go, no przechodzę jeszcze raz na sto procent, co nie? Że w momencie, w którym zdobędę czerwony klocek i uratuję Stana Lee i tam jeszcze postać zdobędzie się, to już można po prostu zapisa- zapisać grę i wyjść i wtedy, i wtedy już wszystko będzie zebrane. Bo szczerze myślałem, że muszę przejść poziom, żeby, żeby to się wszystko zapisało, zaliczyło i tak dalej, ale najwyraźniej nie, więc bardzo dziękuję widzu, że mi to napisałeś, bo to szczerze yy, zaoszczędzi naprawdę dużo czasu, yy, tak mi się wydaje, więc, więc okej, tylko cholera, o tutaj coś jeszcze ten, to jest chyba do zbudowania, tak? Tutaj będzie, bo, bo, bo tutaj, o właśnie, tu jest kolejna część toru dla tutaj kolegi, proste, no i teraz, no i teraz chłop mówi, że spada stąd i spada stąd, tylko, Mam nadzieję, że <laughs> nie w elektryczną wodę.
Hello, you're welcome. Thanks, would have been nice.
No nawet śmietnik nie podziękował, widzicie? Dobra, dawaj Spidermana, który tutaj jak zawsze chilluje bombę.
My spider sense again. What is it?
Bo tutaj jest potrzebny, żeby uratować koleżankę. Z tutaj, bo na nią żyrandol spadł. Trochę śmiesznie, trochę śmiesznie.
That's better. I'm getting out of this crazy place.
No i uratowana, elegancko. Możemy tu jeszcze, no mogę to rozwalić, ten świecznik, czy co to jest? Halo, elektro! No nie dam rady mu, strzelam mu tą tutaj bia- białą substancją, a on sobie nic z tego nie robi. W każdym razie, ała, elektryczna woda. Tam jest kapitan potrzebny. Dawaj mi, mogę się zamienić? Bo trochę, trochę, trochę ała. Dobra, dziękuję. Yy, poskaczmy po tych stołkach,
On the wall. I, I can't get to the door.
żeby dać radę przejść, no i się kuźwa nie udało. Zrespi mnie jakoś sensownie. O, dziękuję, dobra. I tutaj mamy ostatniego naszego przyjaciela. Więc okej, ja tu jeszcze bankomat tutaj rozwalę, żeby pieniądze zdobyć jak najwięcej. Proste, że tak. No i mamy pół miliona sobie zebraliśmy, bardzo fajnie. I czy to już będzie w sumie koniec poziomu? Nie jestem pewien. Trzeba będzie jeszcze chyba elektro rozwalić, tak mi się wydaje, nie? Bo tam jeszcze tutaj, e, prawda, robi zamęt czy coś w tym stylu, oprócz tutaj uratowania tych wszystkich e, cywilów.
Thank you for rescue.
Co nie? Co to jest trampolina? Beka. Ile pieniędzy tam pod tą trampoliną? Kto chowa normalne pieniądze pod, tram pod trampoliną? Nie wiem.
Okay, enough playing around.
Ale okej. Jezu, jak on cicho gada.
Showtime!
Mam nadzieję, że wy trochę macie tą, tą grę głośniej, ale nie jestem pewien, czy ja chcę ją przygłośniać.
Everybody watch out for Electro!
Wait, if he grabs you, then he leaves himself open to attack.
On ma serio jedno serduszko? Dobra, mordo, co ty tam gadasz? Let's go!
Gotcha!
Aha, dobra, no tak, tak coś czułem, że to trzeba będzie zrobić. No to Iron Man leci tutaj na ratunek, proste, że tak. I rakietą w łeb. Nie temu, o temu. No, czemu to nie działa? Teraz działa. O, ale dostał w cymba, aż mu się kręci. I co tu się dzieje? O, szo- a no tak, bo Shocker był jeszcze na tej cutscence.
You heroes are going down!
I tu jest Stan Lee, halo!
Down!
I dużo rzeczy do rozwalenia laserem, ale nie mamy lasera.
Shocker's escaped from the vault. Don't let him get away.
Dobra, no to wpierdziel Shockerowi za tym. Tylko poczekaj, bo tu pieniądze leżą, a ty masz jeszcze jedno serduszko. Poczekaj, bez pośpiechu. Tutaj witam, panie Stanie Lee, ale za chwilę pana uratuję. Tylko jak powtórzę poziom, bo na razie, bo na razie nie mogę. Dobrze, gdzie poszedł Shocker? Tutaj poszedł. Halo, gdzie ty z tymi twoimi... Mogę tutaj, no, halo, halo, no, mo mogę tutaj wylądować? No kurde, nie tutaj. O, tutaj. Jezus Maria, ale tragedia. Dobra, jeszcze raz. <laughs> Halo, no mogę tu... Mogę mu wypierdzielić gonga albo go zepchać stąd? O, dziękuję, Boże. Bo się nie da wylądować tam.
Victory for the heroic heroines! You were awesome, Cap. Aw, oh, shucks, Iron Man, you're making me blush. All back to mine for a celebratory burrito. Yay for heroes in New York!
Nice.
And remember, kids, don't eat yellow snow! Until next time, stay classy, kids.
O, widzowie, no pamiętajcie.
Roll credits.
Stukł coś jeszcze i dęsi, proste, że tak, dęsimy razem. Nie jedzcie, widzowie, żółtego śniegu. Dobrze Deadpool powiedział, dobra rada na przyszłość.
Życiowa taka. No i dobra, poziom mamy ukończony. Dostaliśmy Elektro i prawdopodobnie Shockera. E, tylko no oczywiście niestety, ale trzeba ich kupić. E, co nie? Więc zanim ich kupimy, to też trochę to czasu minie. Mamy już trzy miliony, a kolejny klocek będzie niestety chyba albo cztery, albo sześć milionów kosztował.
Hey, don't feel.
W sensie może nie kolejny, a po prostu kolejny klocek, kolejny czerwony klocek, który będzie kosz-, który będzie nam dawał y, kolejny mnożnik, wiecie o co chodzi. Dobra, no to co, wracamy tutaj do Nowego Jorku. E, przez tutaj wejście, co nie? Zbieramy dookoła pieniążki i lecimy z tym poziomem najzwyczajniej w świecie w grze swobodnej jeszcze raz. I Moon Knight swoją drogą jest jako postać tutaj do odblokowania. Bardzo ciekawie. No to co, weźmy sobie Jean, albo wiecie co, weźmy sobie y, normalnego Ironmana. No i to myślę będzie dobra opcja. No i witam z powrotem. Przejmujemy kontrolę nad dziubaskiem tutaj tego typu. Proste, że tak. I co to nam dało? Nie mam pojęcia, co to nam odblokowało, ale pieniądze tu leżą, więc ja bardzo chętnie je sobie wezmę, czemu nie? No i co to zrobiło? Co to jest? Co? No, no i mam to rozwalić? Co ja mam z tym zrobić? Czekaj, bo tu prąd jest. No kuźwa, rozwal to! <laughs> Nie wytrzymam, przecież zdechnę zaraz. No, czemu to nie działa? W sensie... Co to zrobiło? A, no, no i dobra, teraz, teraz się udało.
Oh, you got that, loser?
Księżycowy rycerz, nie!
I'm the only merc with a mouth you should be unlocking. Unless you just gotta have them all.
Ała.
hundred percent, here we come. Woo!
No to nieźle. E, dlaczego go przetłumaczyli? Dlaczego go przetłumaczyli? Aż mi się ten y, pomocnik Google włączył. Nieważne, ale czemu go przetłumaczyli na... Ja, dobra, nieważne, ale znowu mamy True Believersa.
Well, well, Mister Big Shot. Looks like you've collected enough Lego studs to earn true believer status.
Dobra, y, dawaj monetę.
I don't know who keeps leaving them everywhere. All I know is that I want.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Stana Lee, wiemy gdzie jest Stan Lee, tylko teraz trzeba jeszcze znaleźć czerwony klocek gdzieś tutaj, bo w sumie nie mam za bardzo pojęcia, gdzie on jest, tak powiem wam szczerze.
I, I can't get this door.
A, może za rozwalenie tego, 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 tego złotka tutaj. O, no i <laughs> do pierwszego randomowego podszedłem, no.
Congratulations, dear gamer. You found the best prize there is in all of interactive entertainment.
Ta lata.
A Deadpool Red Brick! Come visit yours truly on the helicarrier to unlock super secret extras.
No to nieźle. Ej, przysięgam, do pierwszego randomowego tego złotka podszedłem, żeby je rozwalić, to akurat tutaj, <laughs> i akurat w, w nim był ten, e, jak to się nazywa, czerwony klocek. No to śmiesznie, dobra, no to Stan Lee, wiemy gdzie, wiemy gdzie jest Stan Lee, więc e, no Ironmana pojebało. Dobra widzowie, jesteśmy już tutaj z powrotem. E, no i co, teraz trzeba najzwyczajniej w świecie uratować e, Stana Lee tutaj jeszcze, więc za chwilę to zrobimy, tylko niech Shocker mi tu aktualnie nie przeszkadza i sobie niech idzie na tą faktycznie furgonetkę. I zanim my go tutaj załatwimy, to prawda jeszcze chwila zajmie. Ja bym tu jeszcze oczywiście uratował Stana Lee i porozwalał od razu tutaj to złoto, które tutaj mamy. <laughs> Ca- całe zasoby tutaj tego całego banku tutaj rozwalimy, no ale to wszystko dla, prawda, pieniędzy, żeby mieć jak najwięcej tutaj, prawda, funduszy na kupowanie czerwonych klocków i postaci, w sumie wszystkiego, co można kupić, co nie, więc jeszcze zanim tutaj go uratujemy, to się może faktycznie przydałoby się tym zająć, tylko jestem w stanie jakkolwiek to złoto rozwalić zanim, bo cholera, niestety, ale celuje mi w Stana Lee, a ja nie chcę, żeby mi celował w Stana Lee, bo chciałbym rozwalić to, co jest złote. Nie wszystko złoto, co się świeci, widzowie, pamiętajcie. Bo Stan Lee to jest złoty człowiek. Proste, że tak. Dobra, y, dawaj mi tego. Y, Magneto. Gdzie był Magneto? Nie pamiętam. <laughs> Ej, dosłownie zapomniałem. Gdzie był Magneto? Tutaj obok. Obok Lokiego. Dobra, no ale odejdź ty, bo tu jakiś śmietnik cały czas.
That metal could be manipulated magnetically.
O, dziękuję. Dobra. No i uratowany. Let's go.
Excelsior!
No i łatwo. Dawaj pieniądze. No i wszystko jest chyba już zebrane, jeśli o to chodzi, więc dosłownie teraz e, robimy powrót, aha, powrót do Nowego Jorku, zapisz i wyjdź i to chyba powinno być git. Wszystko powinno się odblokować, więc bardzo fajnie. No i mamy tym samym poziom przesiągnięty na sto procent. Postać tutaj odblokowana, to to już wcześniej wbiliśmy.
Excelsior!
Sonie, e, klocek Deadpoola tutaj pięknie się przed nami otwiera. E, no i jeszcze co? I jeszcze Stana Lee tutaj musi nam tylko odblokować.
Hey, thanks, guys. How dare these supervillains meddle with the most loquacious man in comics?
Proste. No i złote klocki też wpadły. E, no i co? Poziom zrobiony na sto procent, więc teraz trzeba w sumie nic. Bo nie będziemy, widzowie, kupować tego czerwonego klocka, którego właśnie odblokowaliśmy, bo jak tutaj wam, prawda, mówiłem, to jest czerwony klocek, który pozwala nam zbierać te holograficzne monetki, co nie jest jakimś mega, mega przydatną rzeczą tak naprawdę. A jak odblokujemy kolejny klocek, który jest od tego, jak to się nazywa, który jest ym, kolejnym mnożnikiem naszych monet, to, to, to wtedy, to wtedy właśnie tutaj, prawda, tego czerwonego kloca kupimy. A na razie tutaj się najzwyczajniej w świecie z wami pożegnam, co nie, w następnym odcinku no, będziemy lecieć do kolejnego, prawda, tutaj poziomu Deadpoola, tylko no jeszcze trzeba będzie zobaczyć, czy wystarczy mi złotych klocków, jeśli nie, no to będziecie musieli poczekać na, na live'a, ale przypominam o live'ie, którego zrobimy w kolejną sobotę, co nie, czyli dwudziestego lipca, więc, więc mam nadzieję, że tutaj tak jak wy, tak jak tfu, <laughs> tak jak doktor Doom się tutaj teleportował, wy też się teleportujecie na streama. Bardzo wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeśli on wam się spodobał, to komentujcie, subujcie i oceniajcie.
Co nie, do usłyszenia, trzymajcie się. I co tu trzeba zrobić w ogóle? Bo tu złoty klocek, tak, tego typu. O, pa, jaki piękny złoty klocek tutaj sobie ten, ale ja nie mam bladego pojęcia, jak tam wejść. Chyba że wiem, pa, wiem już widzowie, proste, że tak. Robimy tak, rozwalamy to i pa, teraz pan upośledzony wchodzi do gry, tylko gdzie on tutaj był, bo nie, nie pamiętam.
I just saw someone who looked exactly like you.
No gdzie ty, bo dosłownie go nie widzę, ty, on był, no tutaj był, o, siemano, bo się zakrył, dobra, pa.
It's like they could have been my twin.
Robimy tak. <laughs> Rozwalamy tutaj, nie mam bladego nawet pojęcia co, jakąś skrzynkę i lecimy po złoty klocek. No i łatwo. siedemdziesiąt dziewięć, no i easy, dobra. No to co widzowie, do zobaczenia na odcinku albo na kolejnym live'ie. Cześć.